Siemano wujek, kurde faja. Przyjechałem wreszcie tego cyklopa wziąć, no i się rozliczyć. Wiem, że trochę mi zeszło, ale zarobiony jestem kurde mol, że nie wiadomo w co ręce włożyć. No i ostatnio taka okazja się trafiła. Kupiłem tą radziecką myśl techniczną za bezcen w sumie. Przyda się u nas na gospodarce, jak nie wiem.
No Marcinek, normalnie odkąd ty gospodarę wziąłeś w swoje ręce, to nie przestajesz mnie zaskakiwać. Dobrze, dobrze, niech ci się wiedzie. No i fajnie, że po cyklopa przyjechałeś, bo pieniądze się przydadzą. Teraz żniwa idą, to jak znalazł, bo trzeba będzie kombajn opłacić. No tak patrzę na tego Ruska twojego, to nawet fajny, zadbany, zgrabny taki. Nie wiem, czy pamiętasz, ale my kiedyś mieli. To pierwszy nasz traktor był, jeszcze ojciec go kupował. Służył parę ładnych lat i w sumie szczerze to żałuję, żeśmy to sprzedali.
No pamiętam, pamiętam. Fajnie to chodzi nawet. Trochę mi się nieraz pierdzieli, jak nim jadę, bo te biegi to jakiś naprawdę chyba pijany radziecki uczony obmyślał. Ale tak, to nie ma co narzekać. A cyklopa przyjechałem wreszcie kupić, bo jutro jęczmień kosimy. No i zaraz na tym kawałku powapnować będę chciał, to cyklop chrzest bojowy przejdzie. To co, wuja, rozliczamy się?
No dobra, to chodź, pogadamy przy kawie i się rozliczymy. Z rodziny zdzierał nie będę, a w sumie to dasz mi się kawałek przejechać tym ustrojstwem? Przypomnę sobie młodzieńcze lata, jak tym robiłem.
Jasne, wujek, wsiadaj i zrób sobie rundkę, kurde mol.
Czekaj, no jak to się paliło? A dobra, jest odpalanie, kurde bele. E, no pali na dotyk, dobra maszyna cholercia.
No też ci mówię, wujek, że za te pieniądze, co ja go kupiłem, to naprawdę szkoda byłoby odpuścić. Ale swoją drogą, wujek, to pasuje ci ten traktor. Jak chcesz, to ci go sprzedam, <laughs> ha, ha, ha.
Nie kuś, nie kuś, Marcinku, bo ciągników nigdy za dużo, ale no trochę by się tu u nas nudził, bo roboty zbytnio to już dla niego nie ma, tym bardziej, że jest trzydziestka i czterdziestka.
Nie, no u was to tak, a u mnie będzie miał co Władziu robić. Właśnie, wuja, a zrobiliście już tą czterdziestkę?
Tak zrobiliśmy z Adamem i chodzi teraz jak złoto. Dobra, dam mu w pedał do końca podwórka.
Przegazuj go trochę, wuja, bo coś się zamulił, skurczybyk.
Dobra, starczy, uruchomimy tego cyklopa, zaraz to ci pokażę, jak chodzi, żebyś nie mówił, że ci bubla sprzedałem. No i patrz teraz, Marcinek, jak pięknie chodzi wszystko. On jest gotowy do pracy, bo jeszcze teraz ostatnio mu przegląd zrobiłem, co by nie sprzedać komuś fajansu i będą mnie ludzie obmawiać.
No i co, usiadłeś, popatrzyłeś swoim okiem i wszystko gra.
Wuja, wszystko chodzi jak należy. Interesy z tobą to przyjemność. Jeszcze mi łychę zawieziesz do domu, no to czego chcieć więcej? Zadowolony jestem jak nie wiem co kurde mol.
No bo co, będziesz kilka razy jeździł, a jak tu już cyklop jest, to raz dwa na wózek się wsadziło łychę, u ciebie się ją cyklopem zdejmie i temat załatwiony.
No trochę tego nie przemyślałem, wujek, no ale ty jak zawsze pomocny. Jak będziecie coś potrzebować, to dajcie znać.
Dobra, już tak nie dziękuj, niech ci służy, pal maszynę i jedziemy do ciebie, ja tu też wykręcę zaraz polonezem. Trzeba się brać za robotę, bo jutro jęczmień kosimy, a my w czarnej i głębokiej.
E, siemano widzowie, jak widzieliście, Marcinek cyklopa kupił, no i tata tam do niego pojechał, a ja usłyszałem, że bizon kosi i wolałem wziąć rower i jechać popatrzeć. Ogólnie jak słyszycie, znów testuję nowy głos dla mnie, czyli lektora i w sumie głównego bohatera w jednym. Wydaje mi się całkiem spoko, ale dajcie znać, co wy myślicie. A to dlatego, że taki młodzieńczy głos tu lepiej pasuje. No ale dobra, patrzcie, tam w oddali mamy, można powiedzieć, białego kruka, jeśli chodzi o kombajn, bo to jest y, Bizon Dynamic L X. A tu znów mamy piękny zestaw Ursus dwanaście dwadzieścia cztery i dwie odpicowane brandyski. Cały ten sprzęt należy do takiego gospodarza, który chyba mieszka z dziesięć kilometrów stąd na Kowalewie. Co mogę powiedzieć, to mega zazdro takiego sprzętu. Ja u nas na gospodarstwie widziałbym wszystko, co tu na polu się znajduje. Może kiedyś się dorobimy. I w sumie na naszej wiosce to oni zaczęli żniwa, bo my dopiero jutro kosimy. Jak y, słyszeliście wcześniejszą rozmowę Marcina i taty, no to mamy już silnik w czterdziestce zrobiony. No i przy okazji sprzęgło zostało naprawione, bo na wykończeniu było. Y, w poprzednim odcinku już mówiliśmy, że mamy nadstawki do jednej przyczepy zrobione, a konkretniej do szarej autosanki, która zapewne pójdzie w jęczmień. Instalację też tata zrobił, bo żadnych świateł nie było. Nie wiem, czym jeszcze ten jęczmień będziemy wozić, bo był plan do stara nadstawki dać, które teoretycznie mm, tata kupił razem z nim w komplecie, ale nigdy nie zakładane były i coś tam nie pasuje. No i druga sprawa, leżały tyle lat i w najlepszej kondycji nie są. Może na rzepak już ogarniemy, bo też i dziury są w nich także trochę krucho. Jest zapierdziel, powiem wam, no ale w sumie lubię te gorączkowe przygotowania do żniw. Ale patrzcie, jaki, jaki ten dynamik jest piękny. No to chyba jedyny taki yy, na cały powiat. Ogólnie u nas niby coraz więcej kombajnów prywatnych, ale to głównie supry czy rekordy, jak już coś. A tu taki okaz to coś pięknego. Widać, że się powodzi i takim robota idzie.
Dzień dobry, panie Grzegorzu, jak tam robota idzie i najważniejsze, jak sypie?
A cześć młody. No co ja ci powiem dobrze, nawet odpukać. No a co do plonu to około siedmiu ton z hektara, także no w sumie dobrze.
No to najważniejsze. Ale powiem panu, że podziwiam, jakie piękne maszyny macie. I dlatego przyjechałem popatrzeć, bo u nas to coś niespotykanego.
No ta dwanaście dwadzieścia cztery dwa lata temu remont miała kapitalny, bo my dawno temu ją z P G R u ją kupiliśmy. No służy do dziś, ale przed remontem to już miała taki stan agonalny. Brandyski zimą szykowaliśmy, bo to bardzo dobre przyczepy i nie chcemy nic więcej. Też posłużą jeszcze kupę lat.
A bizonik jak się sprawuje? Rzadki okaz, prawda?
A ten dynamik to jak to dynamik. Potencjał miał, ale staranności zabrakło i jakości, które supry choćby miały. Teraz już tak się nie psuje. Ale co my z nim przeżyli, to ło. Przerobiliśmy go już trochę i poprawki po płockiej fabryce daliśmy, to musi chodzić. Największy strach o części, jak to będzie za parę lat, czasem się coś dopasuje tu tego, ale nieraz to my się nakombinowali i kilometrów zjeździli po te części. Może i jest ładny, nietypowy, no ale ma to swoje zalety i wiele wad niestety.
A no widzi pan, tak to jest, a my kombajnu nie mamy, dziadek w Vistule jedynie i swoje hektary kosi nią, no, ale to już wiadomo, wiekowy sprzęt. U nas natomiast S K R kosi, ale tata coś patrzy, żeby kupić, bo jednak swój to swój.
No i bardzo dobrze robi. No nic, młody człowieku, powodzenia życzę, ojca pozdrów tam, jadę się podstawić, bo kogutami miga.
No i skończyli kosić, jadą, bo tu jeszcze kawałek dalej też swoje pole mają. Ja też kończę i jadę do domu coś zjeść i pewnie jeszcze będę tacie pomagał. Dzięki za oglądanie i jak dotrwaliście aż do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Dynamic.